Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku mojej nowej serii Zagrajmy w Outlast. Tak, ciekawe jak to będzie wyglądało. Szczerze mówiąc, jestem bardzo ciekawy tej gry, ponieważ już dużo ludzi widziałem, że w nią grało. Ja tylko sobie ściszę tutaj wszystkie potrzebne mi rzeczy. Dobra, czyli ogólnie głośność. Bo jest troszeczkę za głośno, albo może przyciszę sobie słuchawki. O, dobra, wydaje mi się, że teraz jest ok. To w zasadzie możemy głośność... O, gdzieś tak tyle. No i dobrze, zacznijmy w takim razie. Wybierzmy sobie nową grę. Oczywiście tutaj poziom trudności normalny, język wybrałem polski, tak żeby napisy będą wszystko po polsku, żebyście wszystko mogli ładnie zobaczyć. Tak więc ja już nastawiam sobie stoper. Nastawiam sobie stoper. Okej, stoper ustawiony. Startujemy. No i możemy zaczynać. Outlast zawiera sceny przemocy, treści erotyczne oraz wulgaryzmy. Baw się dobrze, wciela się w postać dziennikarza śledczego, którego ambicją jest osobista podróż do piekła na ziemi, będąc zawsze skłonny do podejmowania ryzyka, jakie wynika z badania spraw, za które żaden inny reporter nie odważyłby się zabrać. <clears throat> Przepraszam. Odkryjesz mroczny sekret w sercu zakładu psychiatrycznego Mount Massive. Pozostań przy życiu jak najdłużej, nagraj wszystko, nie jesteś typem wojownika. Jeśli chcesz odkryć koszmary czające się w Mount Massive, musisz uciekać, ukrywać się lub zginąć. Bardzo optymistyczny wstęp. No dobra, to w takim razie zacznijmy. Oczywiście w trakcie jakichkolwiek dialogów ja nie będę się standardowo odzywał.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors between the hours.
Radio wysiada.
Okej. Ręczny zaciągnięty. Musimy sprawdzić temat. Nie znasz mnie, będą wie bawełnę, mogą mnie śledzić. Przez 2 tygodnie pracowałem przy instalacji oprogramowania w ośrodku badawczym Murkoff. Mount Massive. Właśnie łamie wszelkie umowy o zachowaniu poufności, ale pieprzyć to. Tam się dzieją straszne rzeczy, nie mieści mi się to w głowie, nie mogę uwierzyć w połowę tego, czego byłem świadkiem. Lekarze twierdzą, że stosowanie terapii za pomocą snu zaszło za daleko. Znaleźli coś, co czeka na nich w górach. Ludziom dzieje się krzywda, a Murkoff na tym zarabia. Ta sprawa musi ujrzeć światło dzienne. Okej. Zobaczmy. Ładna kamerka. Wszystko działa. Przybliżenie działa. Podświetlenie działa. Wszystko gotowe. O, wysiadamy. Coś czuję, że wysiadając z tego samochodu robimy największy błąd, jaki tylko mogliśmy zrobić. Równie dobrze mogliśmy zostać w środku. Dobra, tym się nakłada kamerkę. Kurczę, strasznie jest czuła mysz. Zawsze tak mam na początku jakiejś gry, że pierwsze co robię, to zmniejszam sobie czułość myszy. To jest dużo lepiej na przykład. Dobra, zajmijmy na razie tą. Dobra, tak się biega. Aby przekroczyć drzwi, lewy przycisk myszy. No dobra, w takim razie nagrywajmy. Coś tutaj się nam zapisało, jakaś notatka. Zobaczmy. <clears throat> Niedobrze mi się robi od samego patrzenia na to miejsce. Zakład dla chorych psychicznie Mount Massive w roku 1971 w atmosferze skandalu potajemnie zamknięty przez rząd, ponownie otwarty w 1989 roku przez ośrodek badawczy Murkoff pod pozorem działalności charytatywnej. Jeżeli ktoś to chce przeczytać do końca, to niech sobie zastopuje film, ja to tylko tak przelecę wzrokiem. Dobra. Nagrasz coś ciekawego, w twoim notatniku pojawi się wpis. Okej, czyli wpisy pojawiają się tylko gdy Wow.
Może jeszcze się gdzieś zapali. What the fuck? <clears throat> Dlaczego ja w to gram? Jeszcze mam jakąś niemiłosierną chrypę i normalnie co chwilę mi się kaszleć chce. Dobra. Co tu robi wojsko? Zamknięte. Jedno i drugie. Zamknięte. Sprawdźmy tutaj. Też zamknięte. Zamykane na kłódki, normalnie jakby miało uciec stamtąd jakieś, nie wiem, jakieś zwierzę albo jakieś zombie. Spodziewam się po tej grze jakiegoś dobrego klimaciku, ale nie spodziewam się znowu jakiegoś kompletnej masakry. Już widzę to okno, przez które będziemy musieli wejść. Widzicie je tam? Pewnie nie bez powodu ta szyba jest rozbita tam. Dobra, lewym kontrolem się kłócam, trzeba trzymać. Okej. Jezus. Słyszeliście to? A nie, to burza. Też zamknięte. Kurde. Jezu, ja już na miejscu tego całego dziennikarza, redaktora, kimkolwiek on jest, to już i tak bym... To już dawno bym stąd uciekł, wsiadł do tego samochodu i bym stąd odjechał. Już na samym początku, jak zobaczyłem tego gościa w tym lustrze, w tym oknie, przepraszam. Czy może nie nagrałem tego, może trzeba nagrać ten widok stąd tutaj. Cholera, jeszcze ta muzyka, nie? Po prostu nie wierzę w to. Nie, ja muszę sobie trochę przyciszyć tą muzykę, bo przecież jak tutaj coś się stanie, to mi normalnie... Ja wyskoczę ze słuchawek. No chyba o to chodzi w gruncie rzeczy. Dobra. Kamera w dłoń. No takie mam wrażenie, że raczej coś tędy wyszło bardziej, niż miałoby tędy wchodzić. No dobra, wejdźmy do środka.
O Jesus, o Jesus. Tam pisało F, żeby włączyć sobie tryb nocny. No dobrze. Sprawdźmy zatem. Mam. Wow. To ja? A, to ja takie dźwięki wydaję, dobra. Się trochę straszyłem. Wygląda całkiem bezpiecznie. Oprócz tego, że te drzwi są wyważone, nie wiadomo dlaczego. O, nagrywam już całe 2 minuty, a normalnie jestem cały mokry już. O Jezus! O! Cholera! Kto włączył ten głupi telewizor? Kto go włączył? Proszę, żebym ja to wiedział. Patrzcie. Najwyraźniej jacyś księża chyba prowadzili ten zakład, coś w tym stylu. Zresztą nie wiem, czy ja nie mam o tym czasem jakiejś notatki, ale nie, ani nic nie zapisał. Dobra. O Boże. Chociaż jakiś serial by puścili, albo program muzyczny, cokolwiek, a nie tak surowy ekran. Dobra. Chodźmy dalej w takim bądź razie. Dobra, jest szczelina. Jezus. Da się je zamknąć? Jezus, nie trzaskaj tak, chłopie. Dopiero co weszliśmy, a ty już się zdradzasz. Miało być po cichu. Dobra, mamy baterię. O, telefon. Można zadzwonić w gruncie rzeczy. Co to jest? Nie widzę, co tam pisze na tym monitorze. Ktoś próbował dzwonić, no ale się nie dodzwonił.
Czemu zawsze ta cholerna jarzeniówka musi tak, no właśnie tak robić? Tak jakby za chwilę miała wysiąść. Lepiej, żeby wysiadła albo żeby świeciła maksymalnie. No proszę, telefon działa, bo słyszę dźwięk. To jakieś notatki. Pod tabem mam notatki. Nie, pod jotką, dobra. Ośrodek badawczy Markow, projekt Walrider. Mod Massive, numer przypadku 174, kod pacjenta WPH Billy Detection. Pacjent twierdzi, że zrobił postępy, jeśli chodzi o świadome śnienie. Na niespotykaną skalę zaobserwowano czynności pola morfogenicznego. Kontynuacja etapu czwartego terapii hormonalnej. Diagnostyka: spirometria nie wykazała nagromadzenia śluzu w oskrzelach. Hematokryt: nie udało się wydzielić erytrocytów. Wynik bardzo niepokojący. Uwagi. Billy zapytał o sprawę, którą jego matka wytoczyła przy kuracji. <clears throat> Jezus Maria, tutaj się jakieś straszne rzeczy dzieją w tym. Może zamknijmy te drzwi. Jezus! No człowieku, zaraz wyjdę stąd, jakbyś tak dalej trzaskał. Jakieś ślady krwi i buty. Tam jest chyba WC. O! Oh my god! Wow! Wow! Myślałem, że coś tu wyskoczy na mnie. Please, <laughs> o, ostrzegają przed umyciem rąk, ta. A, nie ma to jakieś gówno i popijać kolą. Chyba gówno. Cola, drink. 75. Dobra. Chyba trzeba wleźć do tego szybu. Jezus, te pajęczyny, nie? O, tu można patrzeć stąd. Uuu! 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 To ten koleś z kibla. Nie ruszam się stąd, za nic w świecie, nie ruszam się stąd. O Jezus. Jezus Maria, jest 9 rano, a ja się i tak cykam w to grać jak nie wiem. Znowu wyskoczysz? O idź ty, chłopie.
Jezus, wybijasz, chłopie, szybę łokciem, wpadasz do windy, zjeżdżasz na sam dół i wyjeżdżasz stąd, a nie pierdzielisz się z tym, no. Oh my god. Biblioteka? Świetnie, akurat w takim miejscu muszę czytać książki, no po prostu masakra. Czy naprawdę nagrywam w jakości HD? To się nie może dziać. Dobra, to tylko biblioteka, cóż może być w bibliotece oprócz starych zakurzonych książek, no. O Jezus! Wow! Wow! Ja nawet wpuściłem myszkę i klawiaturę, bo chyba bym ją wyrzucił w powietrze. Nie. O, to już wiem, co może być w bibliotece tam oprócz starych zakurzonych książek. Fucking sake. Fuck! Co ty tu robiłeś, chłopie? Co ty tu robiłeś? Czemu ty nie masz głowy? Cholera, gdzie są twoje głowy? O. Ten też nie ma głowy. O Boże. To za straszliwe miejsce, ale tu ciemno, cholera. O, czemu tu tak wisisz? No zejdź. Wow, można cię tyrpnąć. Czemu ja nie zamknąłem drzwi za sobą? Czemu ja nie zamknąłem drzwi za sobą? No dobra, sądzę, że tą szybą coś tam miało wyjść za mną. What the fuck is going on? Oh!
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control. You have to get the fuck out of this terrible place.
Wow. Wow. No dobra, ale ten facet wyjaśnił nam jedną ważną sprawę. Dlaczego stoją tutaj wozy militarne przed ośrodkiem? To oznacza, że przyjechało tutaj wojsko, które leży właśnie przede mną. Jestem wewnątrz, wszędzie żył ciała ze śladami poparzeń. Dokoła pełno krwi, głowy ustawione równo jak butelki w barze. Martwi naukowcy ośrodka murków zwisają z sufitu. Na ich plakietkach widnieje napis: zaawansowane systemy badań Murkoff. To pralnia brudnych pieniędzy.
Wiecie co, ja sobie to przeczytam. Ja sobie to przeczytam, jak już troszeczkę ochłonę. A teraz chodźmy dalej, bo... Jezus, ile robactwa. Ale... Co się dziwić, jak tu tyle trupów leży. Boże kochany. Że nikt nawet nie... I patrzcie. Ciekawa sprawa. Cały czas są tutaj te ślady krwi, które widzieliśmy tam wcześniej, przed tym kiblem, z którego coś wybiegło. O, dobra, już wiem, gdzie są ich głowy. To one. To one. Oh my god. Wow. Ble. Tutaj widzę, że kolesiowi nawet no, wszystkiego poskąpili. Jezu, ale to jest cholernie ciemno. Dobra, ale widzę drzwi, widzę drzwi, widzę drzwi. Co się dzieje? Huhu. Tu jest ręka tego kolesia. Sorry, że się tak nie odzywałem przez chwilę, ale próbowałem ogarnąć, co się dzieje. Dobra, tutaj jest dość jasno, nie będę na razie wymieniał baterii, bo jeszcze nie wiem, którym przyciskiem się to robi, a nie chcę teraz szukać. Oh god. Na dole jakoś wygląda jakby jakaś recepcja, nie chciałbym się tam znaleźć za nic w świecie. Za nic w świecie nie chciałbym się znaleźć w tej recepcji. Oh my god. Uff. No dobra, jest szczelina. Także nie, przejście przez tą bibliotekę to po prostu, no sterta zakurzonych książek, tak sobie mów na początku. Dobra, chodźmy dalej. Co? Ło! Co to był? Co to był za prosiaczek? O co chodzi? Kto to śpiewa?
And who are you, then? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Kto to był? Czy to był jakiś, nie wiem, przywódca ich wszystkich? Ucieknij z psychiatryka. No, dobrze, że teraz dostałem takie zadanie, a nie wcześniej. J, aby zobaczyć aktualne cele. Ucieknij z psychiatryka, dostań się do pomieszczenia ochrony, odblokować frontowe drzwi. O tym mówił ten... Jezu, jak on się nazywał? Ten żołnierz, który był przybity do tego patyka. Ale wiecie co, tymi sprawami zajmiemy się już w kolejnym odcinku, bo jak na razie na ten odcinek to ja mam dość. Jest to coś innego niż granie sobie w spokojnego Battlefielda na pewno, ale myślę, że jakoś dotrwam. Dotrwam czy dotrwamy w tej serii do końca, także żegnam się z wami i zapraszam do drugiego odcinka. Trzymajcie się, cześć.